No to najpierw przywitanie. Siema widzowie, oto nowa seria z X z Octiho, w którym po prostu jesteśmy na... No, jesteśmy po prostu na hardkorze, na, no, na serwerze. No i musimy po prostu, no, zrobimy tutaj może jakiś domek, jakąś wioskę. No, może ktoś jeszcze dołączy, nie wiem, zobaczymy, ile lajków dobijecie. Była już seria z aksolotlami. Mm, tutaj będziecie mieli.
I staramy się
No i no nie udało się. No już od razu mówię, nie będzie kontynuacji tej serii. Yy, po prostu... I zgubiliśmy po prostu tamten ten serwer, już nie wiem, gdzie on jest. Jeszcze dodatkowo tam se kolega na flyu latał. <laughs> Ale tutaj już nie mamy żadnego flya. O, tak pokazuję. Ukośnik G, game mode, nie ma. Nic. Nawet pluginów nie ma żadnych. Nic nie działa, nie wiem, nie mamy niczego. Tutaj mamy esencjala, bo, bo kolega mnie nauczył, że... A, nie mogę, nie mogę tańczyć. Jak się tańczy? Pokaż, powiedz, jak się tańczy. Nie mogę tańczyć.
no pod R, mi się nie pokazuje, że ty masz socjala.
Essential Terms of Service. Nie działa, dobra. Widzowie, jednak nie będziemy sobie grać, jednak nie będziemy mogli sobie tańczyć. No ale dobra.
Jak ja mogę.
Jest tu taki serwer. No nie mamy jak udo- Czekaj, no jakby pokazać jeszcze widzom. No nie wiem, byśmy musieli Aternosa samego pokazać.
Ja mogę ekran pokazać. Ja mogę ekran pokazać.
No ale po prostu nie mamy, no dobra już. Widzowie, nie mamy już niczego, nie to co tam. No i tutaj będziemy sobie budować może jakieś serię, zrobimy jakieś, budujemy jakąś, nie wiem, może ktoś dołączy jeszcze do nas, zobaczymy. Ale teraz lecimy ściąć drewno, na szybko. Bo ostatnie odcinki trwały po czterdzieści minut, teraz mam zamiar, żeby one były trochę krótsze, żeby trwały tak po osiemnaście minut czy coś.
Trudź, trudź.
Że nie tak, że w pierwszym odcinku pokonujemy smoka. Yy.
Mam pomysł.
To?
Co ty na to, że cel na odcinek to jest wejście do Netheru?
W tym odcinku ta, no w tamtym co tak tryhardowaliśmy, że pierwszego dnia zdobyliśmy. No dobra, to do, wejście do Netheru, to jest nasz cel na dzisiejszy odcinek. Yy.
Spróbujemy też zdobyć full żelakseta.
Teraz też powróciłem na nowo ogólnie widzowie, bo jak już miałem ten kanał z czapkowłosym, to no sorki, już miałem nie, nie mówić o tym temacie, no ale to był dla mnie ciężki temat, no i totalnie mi się odechciało YouTube'a. O, no i super, klawisze trwałe. Yy. No i totalnie mi się odechciało YouTube'a, ale już wracam na nowo, z nowymi siłami. Teraz jeszcze się nauczyłem montować, jeszcze byłem na nowy kanał, był jeszcze taki inny kanał, który macie w yy, polecanych kanałach. No ale teraz przenieśliśmy się końcowo na to. No dzisiaj już długo to robiliśmy, więc no mam nadzieję, że widzowie się wam spodoba. A ty tam już skopałeś pierwsze drewno?
Tak.
Git, git, git.
Już zaraz skopię żelazo, bo już widzę. Tylko muszę zacząć, wiesz, pełna.
O, git. To ja sobie już... Ja, sobie, ja już mam crafting. O, już też się kopię kamień. O. My trochę hardujemy tutaj.
Myślę, myślę, że na razie nie ma co iść do kopalni, tylko raczej by lepiej jakbyśmy poszli na razie do wioski. Moim zdaniem.
No, jakąś wioseczkę znajdźmy. Raczej się osiedleć na stałe nie będziemy póki co. No bo lepiej chyba, żebyśmy...
Po prostu to
No przez nederek gdzieś se dalej pójdziemy, zdobędziemy sobie jakieś tam... Yy, no.
Chociaż nie, bo jak mamy... Na razie w pierwszym odcinku myślę, że nie ma sensu iść do Enderu, tylko w pierwszym odcinku ja bym zrobił tak, że po prostu, no wiesz, znaleźć e, wioskę i się...
Wioskę, no jakoś tam. Nie no, ale ja bym chociaż spróbował znaleźć jakieś tam żelazo, czy coś takiego, jakieś tam...
A.
Bo nie tak jak w tamtym, że w pierwszych czterdziestu minutach tak bo od razu... Bo tak to, to długo się montowało te filmy, wiecie widzowie, ja do północy montowałem jeden film. O, jest! Statek. Lecę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy.
Coś mówiłeś?
Nie! Wsiadam! Nie! Nie wsiadłem! Najgorzej.
Ej, tu są reklamy, tu jest też monument.
Dobra, ale zostawisz coś mi? Widzowie.
No, ja, ja na razie nie wziąłem tamtego.
Cicho widzowie. Cicho widzowie.
Ja na razie...
A, dobra, już myślałem, że zapomniałeś <laughs> o tej skrzyni. Ło, ile żelazka! Ło, jadę.
Ile żelaza?
Nie. Dobra, widzowie, polecam uważać, bo ja już ginę. Struś to już ginie. A to hardcore. <laughs> Trzeba pamiętać.
Ile żelaza?
Ej, mam osiem żelaza, ale miał, miałbyś dla mnie może mięs, chociaż trochę jedzonka, bo mam trzy serca.
Pytasz jeszcze? Daj trochę żelaza. I już ci daję.
Już ci da. Robimy se ten, yy, po siekierkach, co nie? I po tarczach.
No nie no.
Mogę porobić po siekierkach i tarczach.
Ja bym zrobił kilofy, nie? Łapy ten.
Czyli kilofy i tarcze? Ej! Ej, bo tutaj jest ten!
Kilofy i tarcze. Mówiłem ci, że tu jest monument. Uciekajmy lepiej.
A wziąłeś wszystko?
No, mapy tu nie było. Chociaż, czekaj.
Ale wszystko wziąłeś?
No i nie, jeszcze mapę muszę wziąć, ale ja nie mogę...
Tam jeszcze jest, pamiętaj. Ej, bo nie mogę otwierać, nie mogłem otwierać skrzynek przez chwilę.
Mapa jest przy nas. Mapa jest dosłownie przy nas.
A masz mapę?
No.
Daj mapę, bo ja wiem, jak się ją czyta.
Może nie. To wiesz.
Dobra, dzięki. Y, mogę ja wsiąść? Bo... Ej, bo mapa jest ta. Już wiem, gdzie jest mapa. Wsiadaj. Y, już wiem, gdzie jest ten. Tutaj. Ja jestem czytaczem map.
Serio? Tak mocno?
Y, o tutaj.
Ej, lagi.
O, czekaj.
No nie.
Ej, bo nie mogę wysiąść z łódki.
No lagi są coś trochę.
Nie wiem, dobra.
Ej, bo nie mogłem wysiąść z łódki. Widziałeś to?
Może przez to wyczerpanie, nie wiem jak to działa.
Czekaj, a nie, my jesteśmy daleko mocno.
Ej, masz jeszcze żelazo?
Mam osiem. Mam nawet dziewięć.
Daj, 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 daj. No. Daj te żelazo.
Ile? Ci dać?
No, daj sześć żelaza. Ja bym, ty sobie skraftuj, nie skraftujemy jedno wiaderko, ty skraftuj sobie kilof i mi też skraftuj kilof w sumie prosiłbym, a ja idę po mleko.
Ale nie, no nie stać mnie. Jeszcze jedno musisz mi dać żelazo.
A ja już nie mam.
No to... Czyli, że muszę zrobić ci...
A.
Yy, no dobra, zrobię ci kilof.
To zrób mi tarczę po prostu. Zrób nam po jeden kilof i dwie tarcze.
No właśnie... Dobra, to ja mam... Je... No właśnie ja tak chciałem. Ale no zabrakło ten. Dobra, to dobra. Brakuje dwóch.
A ja...
Brakuje ci... A, dobra, nie wykopiemy już nawet tych craftingów. O!
No właśnie dlatego mam wiesz czego.
Dobra, widzowie, ja zaraz lecę na... Z, my, ja zaraz będę mieć awka. No a w tym czasie zobaczycie sobie, jak Okticha sobie będzie kopać drewno. Gdzie jesteś?
No, myślałem, że to...
Dobra, już jesteśmy, widzowie. O, masz mleko, dobra. Po, stary poszedł po mleko i wrócił po tylu latach.
I oddaj wiaderko. <laughs>
<laughs>
I tu już widzę cave'a. Ja bym na razie... W sumie mamy te cztery chlebki. A nie ma dobrego terenu na wioskę, więc tu jest mega duży cave.
Mm.
Chcemy?
No, możemy wbić. Yy. A i widzowie, może, może z, doda, dodamy jakiegoś widza. Może jak będzie dużo łapek, to może się zastanowimy nad dodaniem jakiegoś fajnego widza.
Myślę... Myślę, że to nie tak głupi pomysł. Naprawdę to był w sumie dobry pomysł.
Ale to dobra, to to będzie, bo widzowie, to najprawdopodobniej będzie specjal, bo już możemy zapowiedzieć, że mamy mocny, fajny specjał. Dokładnie to Okticha ma fajny specjał na sto subów.
Aha.
I no wyczekujcie, bo po prostu no będzie grube. No bo wiele osób dodawało nawet y, Oktichę na D C, żeby y, no o to się zapytać, co będzie na tym specjalu, a więc no czekajcie, czekajcie. Bo po prostu...
Nie na specjalu, tylko kiedyś pod filmem dali mi komentarz i ludzie się pytali.
Nie no, nawet pod ostatnim pamiętam.
Z tego powinienem, z tego powinienem zrobić specjal.
A więc no.
Po prostu. Bo ludzie się mnie pytali, a ja napisałem, że może kiedyś dam, no i...
No.
I właśnie na specjalny to będzie. A więc...
Ej, dobra, jest, mam tutaj mega dużo żelaza.
Ja...
Ty też masz mega dużo żelaza?
No nie mega dużo, ale trochę jest.
No wiesz, ja już mam, mam yy, szesnaście, a już zaraz będę mieć więcej.
To dawaj sobie wykopmy na dwadzieścia siedem na full seta i kilofy.
Sie- I, znaczy ja już mam kilof, to siekierkę jeszcze, a więc no...
A, to jest skraftujesz siekierkę, nie? No ja kilof. O, ma, Mineshaft, Mineshaft! To w sumie wolno ustawić kordy, że wie... O kurczę.
To leć na do Mineshafta. Nie zginiesz? Tylko tam nie zgiń, proszę.
Właśnie ja mam trutkę, nie? Masz jeszcze mleko?
Yy, nie. Słabo.
Eee, nie jest zbyt dobrze.
Żyjesz tam jeszcze?
No żyję, ale nie mam jedzenia.
Yy, ja mam jeszcze dwa chleby. O, widzę twój nick, lecę do ciebie.
To mógłbyś dać.
Lecimy razem do Mineshafta? A skąd masz trutkę? Jakaś wiedźma?
No, dobra, zabiję.
A. Coś dostałeś dobrego? Masz. Ja lecę. Ja zabijam tą.
Nie mogę poleć.
Dobra. Ej, ale nitki zbieraj, bo przyda się na strzały. Do na przykład Ender Dragona później. Później, dawno, dawno, dawno w dal.
W niedługich, w niedługich odcinkach. No niedługo będą.
No, no, wydaje mi się, że nawet dzisiaj nagramy dużo odcinków.
Raczej tak. Ja już mam dwanaście, dwadzieścia.
Jeśli podobają się wam takiego typu odcinki, widzowie, no to pamiętajcie o lajku, bo no lajkiem... Oż ty! Ej, jaskiniowy pająk, jaskiniowy pająk.
Też możecie napisać na razie oraj i możecie też napisać.
Mam jedno serce. Pół serca mam.
Uciekaj. Logaj, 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 logaj.
Mam pół serca. Nie, nie logam. Ja nigdy nie logam.
No chodź, wylałem ci wodę, wylałem ci wodę, tylko
Wylałeś mi wodę? Skaczę. Pół serca. Widzowie, przy... O, mam ten, mięso zombiaka. Jem. Proszę, musisz mnie teraz ochronić przez chwilę.
nie.
Mam półtorej serca. Mam dwa serca. Mam dwa i pół serca. Wiesz co, ja lecę ten, na wie... Ja wychodzę z, z cave'u.
To, a ile masz żelaza?
Mam dwadzieścia pięć. Wychodzimy na ląd. Ja wychodzę na ląd.
A ja też idę.
Kurde, ja nie mam jak wyjść, bo zamknięte jest. Najgorzej. Znaczy, no tak, no, a więc będę musiał zmarnować dużo desek. Nigdy jeszcze nie dedałem z głodu. <laughs> Zawsze dedałem od jakiegoś szkieleta. <laughs>
Ja już lecę, tylko wykopię to ostatnie żelazo.
Ale kurde, ile gość mi zadał? Ten szkielet jakiś, znaczy ten pająk jaskiniowy jakiś problem.
No bo
O, marchewki, a nie, to... Boże, pomyliły mi się marchew...
to marchewki mogą.
Pomyliły mi się marchewki z tym. Pomyliły...
Zamiast
Jedno serce.
logaj.
Nie, półtorej serca.
Jak będzie trzeba, to logaj, nie?
Dobra. Żyję jeszcze.
Żebyś nie zdedał. Dobra, widzę.
Tarcza mnie przed wszystkim chroni.
Dobra.
Widzisz to?
Trzymaj tarczę, trzymaj tarczę ciągle.
Tar...
Ciągle trzymaj tarczę.
Trzymam, trzymam. Ha! Biją się! Bambiki! Ha! Ha!
Do góry.
Szybko, musimy ogarnąć jedzonko.
Do góry!
Ja nie mogę. Ej, ale grubo.
Dobra, wyszliśmy na ląd. Uff.
I takie teraz szkielet mnie trafia i ginę. Dobra, udało się, ja żyję.
No nie było. Ja zrobiłem screena kardów.
Dobra, dobra, to dawaj teraz lecimy. Widziałeś tą jeszcze krowę? Ty ją już zabiłeś?
Nie, ja ich nie zabijałem. One były właśnie, idziemy w dobrą stronę chyba tam. No i kieruj za mną, idź za mną.
Dobra, dawaj. Mm.
Uważaj. Dobra. Tu.
Tutaj są? O, faktycznie, dobra. Zabijamy.
Liczę na to, żeby było dużo jedzonka i skóry.
Ale pamiętaj, żeby nie jeść, pa pamiętaj, żeby nie jeść, tylko, pamiętaj, żeby nie jeść, tylko przepalamy. Masz kobla?
Wiem, wiem.
Masz kobla trochę. Dobra, wiesz co? Ja się wkopuję do ściany. Tak jak każdy pro player.
Tylko jakbyś teraz idealnie spadł do jakiegoś cave'a. Zostanie ci pół serca.
Nie, ja shiftuję, ja shiftuję. Dobra, każdy pro player to robił przecież. O, ty, ale my się oddaliliśmy od tego skarbu. Bo ja pamiętam, jak się znajdowało skarb na easy, tylko... No, byśmy musieli... Ej, dobra, idziesz do mojej lepianki?
Ja zabijam zwierzę. Będę mógł, tylko jeszcze zabijam zwierzęta, bo to smoka.
Chodź do... O, dobra, git. To dobrze, że zabijasz. Dobra, będę musiał poprzepalać tym drewnem.
Weź siekierkę. Bo mi się siekierka skończyła, więc muszę się wykopać drewno.
Ja już przepal... O, no właśnie, wykop drewno i no. Dobra, już mam jednego steka. A więc no, chyba przeżyję. Dobra, mam jedzonko, mam jedzonko, przeżyję.
Chyba.
Ja tutaj mamy lepiankę i w tej lepiance będziemy przeżywać wszystkie dni i noce. <laughs>
Raczej, no chyba, że znajdziemy wioskę, nie?
Nie wiem, żartuję oczywiście, nie mam zamiaru tam siedzieć zbyt długo, tylko po prostu teraz, żeby nam się przepaliło, to wiesz.
A, tylko...
Ej, dobra.
Co zadaje więcej, kilo czy łop?
Dobra, wiesz co?
Czekaj chwilę. Dobra, ja logam, widzowie. E...
No.
Czekajcie, widzowie, chwilę. E...
Dlaczego? G- kordy podaj swoje. A co się stało? Że rokłeś? Musisz gdzieś iść?
Ki. E, zlagowało mnie. Nawet nie widzieliście tego, widzowie, no ale no po prostu no zaczęło mi lagować, to już musiałem, no. Może ty źle położyłem, dobra. Dobra. Ej, masz może jeszcze trochę jedzonka?
Właśnie ciągle zabijam.
To dawaj już, wracaj do, chodź do lepianki już.
Podaj swoje kordy i
Chodź już do lepianki. Weź już chodź do lepianki.
Podaj swoje kordy. Ty stwórz już piece, dużo piece.
Yy, wysyłam ci na czacie. Yy,
Ja nawet wiem, w którą stronę iść.
trzy.
Nie założę. To po prostu nie shiftuj, to ja będę widzieć twój nick.
No, to masz już. Ej, zrobię sobie, ja, ej, robimy sobie, czekaj, wystarczy nam na kilka kawałków seta. Ale najpierw, yy, no, dobra, to ja ci robię kill off.
No, nie rób mi, ja mam mega dużo żelaza. Nic mi nie rób. Widzę twój nick.
A, okej. To dobrze.
Ja mam trzydzieści cztery żelaza. A jak masz dwadzieścia pięć żelaza, to sobie no...
O, to git. To dobra, to ty sobie ogarniesz i ja sobie ogarnę, bo ja mam trzydzieści żelaza chyba.
No full seta robimy.
No, mam prawie trzydzieści.
Full seta robimy. Sobie i narzędzie.
No to. Wchodź, wchodź, wchodź. Ej, a no właśnie, przepalisz mi trochę jedzonka?
Tak.
Dałbyś mi trochę jedzonka. Tutaj jest moje żelazko, spoko. Jak to się przepali, to ty sobie też będziesz mógł przepalić.
O. A, nie. Teraz wiesz, potrzebuję. Ja nigdy w ogóle praktycznie w hardcore nie grałem, bo ja nie gram, wiesz, w survivali.
Masz jeszcze to. Ta, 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 czaję, czaję. Tylko nie zabieraj mi stąd, proszę.
Ok.
Bo już i tak masz więcej.
Łap połowę jedzenia.
Dzięki.
Ale ja muszę iść po drewno.
Słabo. Trochę. U, dziękuję za tak dużo tego. Dziękuję, szefie. Mam, dobra, mam już prawie full seta.
A ja idę po drewno, żeby wiesz co robić. Żeby przepalać.
Ta, ta, ta.
No bo nie będę chyba patykami przepalać.
<laughs> Nie no, patyki najlepsze do przepalania są przecież.
No dwa patyki, żeby stworzyć, wiesz co.
Wszystko.
Żeby, żeby przepalić jedną rzecz. Dwa patyki. Skąd to wiem? Bo kiedyś przepalałem patykami.
<laughs> No to niezłą ma his- masz historię patykami przepalać. Dobra, ja przepaliłem już te całe mięsko, które mi dałeś.
Nie no.
Prawie całe.
Tylko żebyś nie zginął w Netherze, żebym ja nie zginął, nie?
Mm.
Nie będzie za ciekawie.
No. Już ci wyjmuję to z tych twoich.
Ej, ale moje.
Ta wiem już. Dobra, ja już mam już całe prawie jedzonko twoje przepalone, więc no. Czemu to załatałeś dirtem? Ej, a ty też ma... Mam nadzieję, że widzowie nie będą źli, że sobie, że mamy włączone ten. Dobra, wiecie co, widzowie, na, na potrzeby filmu tylko i wyłącznie wywalę to, chociaż, że będę musiał to później szukać długo, no ale dobra, F P S-y, wszystko wywalam, żeby to wam nie przeszkadzało. Dobra, tylko to sobie zostawię.
Nie.
Ty nie musisz wywalać tego, i tak twoje, i tak widzowie nie widzą twoje.
Wiem właśnie, i z czego się cieszę. No bo jednak nie chciałbym tego wyłączyć.
Dobra, ja wywalam te wooden pickaxe, bo one nam nie są potrzebne. Nie wiem, po co dalej mamy to zamurowane, bo już jest dzień przecież. Pies mi wchodzi do pokoju, to super. Dobra, dodam ci do pieca, żeby ten... O, no właśnie, budki jeszcze. Ej, dałbyś mi, pro... mógłbym pożyczyć od ciebie jedno żelazo? Jedno? Jedno, dziękuję. E, masz może dwa patyki? <laughs> Te, którymi chciałeś przepalać?
Eee, nie.
Dobra, to ja sobie zrobię nowe.
Właśnie je wykorzystałem, jak się zapytałeś.
<laughs> Dobra, ja już mam wszystko żelazne, a więc git. Tylko nie mam wi- wiaderka. A więc jakby ci jeszcze coś zostało, to byś mógł mi zrobić wiaderko.
To sobie
Co mówisz?
Jak mi coś zostanie, to ci dam.
Dobra, to wiesz co? To w tym czasie ja już zacznę może iść w stronę e, tej mapy. Żeby no.
A, żeby...
Znaczy no.
Dobra.
Wiesz. Dobra, czyli już w tamtą stronę to jest. Ja już lecę w stronę skarbu.
Okej. Hmm.
O, dobra. Już mi nakierowało. Czyli, że już wiem, gdzie jest Iksik.
Okej.
Czyli, że już mamy tak naprawdę skarb.
Powiedzieć ci coś?
No, możesz powiedzieć.
Idealnie mi starczy, żeby mieć dla ciebie wiadro i całe żelazo się skończy.
Dzięki, to spoko.
Tak idealnie.
Dobra, ja już mam skarb zaraz, a w skarbie są diaksy. Yy, więc...
No nie zawsze.
Ej, gada... Czaisz to? Że my tutaj, gdzie położyliśmy te craftingi, to tutaj idealnie było to, tylko wystarczyło się trochę poruszyć. Tutaj idealnie, tutaj gdzie kładliśmy te craftingi, nie mogliśmy ten. Tylko wystarczyło się trochę poruszyć. Dobra, tutaj to jest. Dobra, o tak. I teraz pokażę wam taki triczek, widzowie. Patrzymy sobie na blok. I tutaj mamy coś takiego. I tutaj powinno być chyba dziewięć i dziewięć. O tak. I teraz... Tak, jest, działa ten triczek dalej. osiemnaście żelaza, siedem tego. Kurde, nie ma diaksów, ale jest trochę złota. Dobra, jest, mamy to. Dobrze. Widzowie, widzicie? Strusiek bawi i uczy. Czyli tą mapę już możemy wywalić tak naprawdę, żeby nam się nie myliło. Mogę już wywalić tą mapę? Dobra, dam do tej skrzyni w sumie. Żeby ten się nie myliło. I mam mieczyk w sumie, a więc no. Kiedy my dodaliśmy z głodu, to obok nas było siedem dem upieczonych tych mięsa. Ale dobra, mamy już mięso, czyli że już z niczego z tego nie zginiemy. No i widzowie, ten film już trwa dwadzieścia pięć minut. To ja bym go już zakończył. I widzimy się w następnym filmiku, widzowie. No nawet spoko wyszedł, a więc no. Widzimy się w następnym.